Witajcie, lecimy teraz na szybkie dwadzieścia cztery godziny. Miała być Pogoria, łowienie z łodzi, no ale jak to życie bywa, pojawiły się problemy, więc lecimy na
Eko-Tech Szachtę, bardzo urokliwe łowisko, będziemy to łowić pierwszy raz. No niestety bardzo krótko, bo jedna nocka, ale zawsze warto spędzić trochę czasu nad wodą, więc ruszamy.
piętnaście minut jesteśmy na miejscu. Jechaliśmy, teraz czeka nas odrobina noszenia. Mamy pontonik, mamy trochę gratów, coś tam się w międzyczasie rozwaliło. Dziesiątka i dziewiątka jest tam, więc ruszamy i pokażemy Wam, jak miejsce wygląda na brzegu. Tyle gratów do przeniesienia. Nelti się już zmęczyła, nawet jeszcze nie nosiła. Spójrzcie na wodę. Wędkują z prawej strony. My lecimy właśnie tam, gdzie jest teraz Monika i robi przerwę. Ta ścieżka właśnie prowadzi do naszego stanowiska. Będzie się ono znajdowało tutaj. Monika idzie po kolejny kurs. Uśmiechnięta. Czasu na łowienie coraz mniej, ale powiem Wam tak, lepiej spędzić parę godzin nad wodą i mieć jakąkolwiek szansę na złowienie ryby, niż spędzić ją w domu. Lecimy po kolejną partię rzeczy. Jak widzicie, szybka nocka. Ile? Pół godzinki?
No jakoś tak, żeby to wszystko tutaj e, przynieść, ponieważ jesteśmy na stanowisku numer dziewięć, e, na łowisku Eko-Tech Szachta.
A dziesięć czy dziewięć?
A dziesięć, przepraszam.
Dzie- dziewięć, dobrze, dziewięć.
dziewięć, no jednak dziewięć. Pierwszy raz tu jesteśmy, więc się jeszcze mylimy, ale ogólnie stanowiska to są takie różnorodne, na niektóre da się podjechać, na niektóre trzeba troszeczkę wysiłku włożyć i przynieść tutaj swoje rzeczy.
Zaraz dojedzie jeszcze Grzesiu. Grzesiu idzie na ósemkę. A patrzcie, ile tego na jedną nockę przytachaliśmy. Tu sobie rozłożymy namiot. To mamy kije. No i stojaczki. Do tego slip systemy. L T ma już dość. Ponton, bo można tutaj używać pontonu w momencie, kiedy ryba wejdzie w zaczep, więc wolimy być przygotowani. No i tyle gratów. Bierzemy się roz-, za rozkładanie namiotów, potem sądowanie, no i zaczynamy łowienie.
Godzinka od przyjazdu. Monika się tam przed kleszczami psika. Ja się już popsikałem. Więc tak to wygląda. Obóz zaczyna się kształtować. Namiocik rozłożony. N L T z drugiej strony już na fotelu. Tu mamy taki pomościk. Łódka też już gotowa. Teraz Monika ze mną rozłoży stojaczki. No i najważniejsza rzecz, sondowanie. Potem pokażemy wam, jaki mamy szybki pomysł na szybkie łowienie. A jutro zobaczymy, czy był to dobry pomysł. <laughs> Chwila relaksu.
Poczekaj, bo ziewałam już tu środku.
Monika usypia, a tu jeszcze cała masa pracy. Yy, więc tak, szybko o strategii, no bo godzin już dwadzieścia cztery praktycznie nie będzie, więc łowienia bardzo mało. Musimy rybę przede wszystkim zlokalizować, no i sprawdzić, co jej smakuje. No i tutaj chcemy na każdą wędkę dać inny smak, no zupełnie inaczej niż na długich zasiadkach, ale chcemy pokombinować i sprawdzić się, co karpie z szachty lubią.
Dokładnie tak, czyli zaczynamy oczywiście, jedno, jeden zestaw poleci po prostu na mieszankę ananasa i coco jumbo, czyli typowo słodziutko. Tutaj damy i pelety, drobny, drobny pelet dwójeczkę, dziesiątkę, jak i no oczywiście kulki pomieszane, to wszystko zalane. No i na pewno tutaj na zestaw powędruje na przykład e, popek w postaci zestawu Ronnie Rig. Myślę, że z P V-ką, i to jest jedna propozycja. Druga propozycja, no to tradycyjnie nie mogło być inaczej, whisky z kolą, tutaj też mieszanka smaków zalane jeszcze dodatkowo oczywiście atraktorem whisky, ale tutaj dodam method mix, również w aromacie whisky, bo chciałabym, żeby ten, ta, ta mieszanka pracowała dość intensywnie, dość mocno wybiła się do góry, no i zwabiła no być może też mniejsze ryby, no ale zobaczymy, jak to, jak to podziała.
Dokładnie, bo tutaj głębokości są duże, więc zaraz będziemy też sondować. No ale pozostały nam jeszcze dwie wędki, więc na te dwie wędki pozostaje nam skarpeta. Skarpeta, która będzie nęcona tylko kulkami, kulki pokrojone na połowę. Liczę, że tutaj ta kulka, która jest na bazie wątrobowej z dodatkiem mączki piernikowej, no zaskoczy karpie, które pewnie jeszcze takiego smakołyku nie jadły. I ostatni kij tradycyjnie Haż Extra Squid, który ostatnio bardzo dobrze się sprawdzał, zarówno nam, jak i naszym klientom, a także teamowiczom. Więc wiadereczko tutaj zalejemy sobie atraktorem, czystego, czystym squidem, do wiaderka kulki, pelety, no i to poleci do łódki. Jak widzicie, zero ziaren, bo wiemy, że jest dużo drobnej ryby, więc mamy nadzieję, że coś złowimy. Nie będą to małe ryby, a jeżeli będą małe, to trudno, no nie znamy wody, więc tak naprawdę wszystko przed nami, sondujemy i posyłamy zestawy do wody. Aż się obudziła Nelti, więc pewnie nam zaraz pomoże. Słowa Nelti odnośnie strategii. Przyciągnie.
Jest pierwszy amurek. A ananas posmakował. Miejmy nadzieję, że najmniejsza ryba wyjazdu.
Pierwsza ryba, pierwszy krab e, mój na macie na łowisku Eko-Tech Szachta. E, jak zauważyliście, łowisko jest bardzo wymagające, jest tu bardzo dużo kołków, więc no, jeżeli ktoś lubi takie zabawy, no to jak najbardziej jest to łowisko dla niego. E, zobaczcie, jaki przepiękny karpiszon mi się tutaj pojawił. Kombinacja ekstra squida z popkiem hash ananasa, czyli kulka pływająca. Ja tutaj zastosowałam szesnastkę, taką dość e, poobcinaną, że tak powiem, e, z kulką piętnaście, e, hash extra squida. No i taki piękny maluch wylądował na macie.
Dzieje się kolejne mega branie i naprawdę idzie ciężko, więc może jakiś ze starszych mieszkańców jest coraz bliżej, więc o, szansa, że się wejdzie w krzaki, choć Monice tu w nocy w ten pień się złapał, ale idzie naprawdę ciężko. A podbierak? Weźmiesz go się podbierak? Mega odjazd, poszedł w prawo. No ale udało się, nie wszedł w zaczepy. Pojedyncza kulka whisky na Roni Rigu, zasypane kulkami właśnie z peletem, zasypanymi method mixem, wszystko to zalane i jest oto on. Szybkie siatki zazwyczaj szybko się kończą. Tak jest i tym razem. Nocka za nami, poranek, śniadanie, kawka. Rano było też coś się działo. W nocy także Monika wyjęła fajnego karpia. Wczoraj był amur, dzisiaj ja wyjąłem karpia. No i było łącznie sześć brań, trzy ryby na macie. Jak się okazało, no jest tutaj dużo podwodnych drzew, podwodnych kołków, dlatego tak naprawdę trzeba od razu rybę holować.
Trzeba też do ryby popłynąć, no bo tutaj Moniki ryba była w kołku, więc udało się ją w nocy odplątać. Ale są to refleksje na później. Na pewno tu jeszcze wrócimy, pewnie na inne miejsce, bo podoba nam się tam przy tych grążelach. A jak to by się Monika podobało?
No bardzo, bardzo mi się tutaj podoba, bardzo jest przyjemnie się tutaj e, przebywa. E, natomiast faktycznie łowienie jest dość takie wymagające, ponieważ no, jest dużo tych podwodnych e, zaczepów, przez które no, no, trzeba holować z pontonu najlepiej, albo wypłynąć już, gdy czujemy, że, że faktycznie ta ryba nie idzie i coś tam się zahaczyło. E, natomiast jeżeli chodzi o samą wodę, no to nie jest to woda z jakimiś gigantycznymi rybami, ale ryby są przepiękne. E, ja złowiłam w nocy przepięknego karpia z tak śliczną łuską, no naprawdę taka złota rybka. E, także naprawdę jest mega urokliwie i czasem okazuje się, że nie muszą być, e, ryby powyżej dwudziestu kilo, żeby było po prostu pięknie.
A czy takie ryby są? No to się przekonamy, bo będziemy chcieli tutaj jeszcze wrócić, łowić tam w trudniejszych warunkach, pośród grążeli, więc tutaj pokażemy Wam, jak łowić ze strzałówkami, z floatami, z pływakami, jak kłaść zestaw, jak potem sobie z tą rybą radzić. To jest taki nasz plan na następną wyprawę na szachtę. Będziemy chcieli tu na pewno też wrócić z fiderkiem, bo jest tej właśnie ryby białej liny, ładne podobno leszcze, karpie, które, które tutaj występują właśnie dość obficie w tych mniejszych rozmiarach, choć jest tutaj naprawdę głęboko, bo nawet do dwunastu metrów, więc pewnie jakieś duże egzemplarze też się utrzymały i mamy nadzieję, że zawitają na naszej macie.
Tak.
Tym razem kończymy naszą zasiadkę, wracamy do domu. Jeżeli ktoś chciałby się tutaj wybrać, to w naszym salonie n l t sklep kropka p l, także na miejscu na ulicy Limanowskiego trzydzieści trzy można nabyć pozwolenie na łowienie na Eko-Tech Szachcie. Tutaj stowarzyszenie bardzo prężnie działa, piękne stanowiska przygotowane, cały czas prace trwają, są też jakieś plany mocnych zarybień, więc woda się będzie rozwijała, a my Wam będziemy to od czasu do czasu pokazywać na naszym kanale.
Jeżeli chodzi o to, co nam się tutaj sprawdziło, bo jak wiecie, zastosowaliśmy przez ten bardzo krótki okres, ponieważ na dwadzieścia cztery godziny tutaj nie łowiliśmy, e, dużo kombinacji. Natomiast, e, je-, mój przepiękny karp skusił się na połączenie, e, hash ananasa, e, kulki pływającej, ponieważ nie wzięliśmy ze sobą dziesiątki, szesnastkę tak obskrobałam, żeby pasowała do kulki tonącej hash extra squida piętnastki. No i taki bałwanek, taka kombinacja mu, e, zdecydowanie posmakowała. E, tutaj było zalane atraktorem, e, kulki squi-, e, hash extra squida zalane atraktorem squidowym, więc, e, Taka kombinacja poleciała do wody i szczerze mówiąc chyba trzy brania były właśnie na, właśnie na takie, taką kombinację z dwóch różnych miejsc, przy czym jeden właśnie był ten mój karp, jeden niestety z pinką, a jeden niestety w kołkach i no nie udało się nam wyciągnąć tej ryby, spięła się przy próbie odhaczania żyłki.
Z dwóch różnych miejsc.
Natomiast druga kombinacja, która rewelacyjnie się też sprawdziła, to whisky, <laughs> tradycyjnie, co tu dużo mówić, tylko tym razem whisky, kulki, dwudziestki plus pelet, dziesiątkę zalałam atraktorem, plus jeszcze zasypałam zanętą Method Mixem, który fajnie, szybko pracuje, również w aromacie whisky i taka kombinacja poleciała do wody. E, przynęta, e, no to tutaj pop-up e, na Rodney Rigu. I no tutaj też to dawało rewelacyjne efekty. A twój amur chyba na hash ananasa, z tego co kojarzę.
Tak, na popka hash ananasa. I tam było nęcone właśnie mieszanką kulek Coco Jumbo, hash ananas z peletami, to było też zalane. Więc tak naprawdę te trzy smaki każdy, każdy zagrał. No plan na następną zasiadkę to tak naprawdę same kulki zalane atraktorem. Chcemy je pociąć na połówki, no i naprawdę sypać grubo, bo tej ryby jest tutaj dużo. Jeżeli chodzi o przynęty, no to chyba skupimy się na bałwankach, tylko że rozmiar też będzie dwadzieścia plus szesnaście. No taki jest plan. Grzesiek też złowił amurka. Jedną rybę miał, też bardzo fajne, mocne branie karpia, ale nie zdążył, ryba wylądowała w zaczepach. Niestety nie udało się odplątać, spięła się. No tak to bywa, jak łowi się w podwodnym lesie, no to trzeba liczyć się z tym, że po prostu niektóre ryby nie uda się wyholować. Pewnie amurek, nie? Oj. <laughs> Wyleciał w powietrze.
To nie chciałam, żeby tam poszedł. O, jaki krótki.
Najmniejszy. Rolka była? Rolka? Whisky.
Podsumowanie już nagrane, a jednak miałam jeszcze jedno branie. Piękny słodziak na whisky. E, tutaj również nęcone kulkami whisky zalanymi atraktorem, tak jak wcześniej wspominaliśmy. Spójrzcie, jaki uroczy.
Kolejne branie, e, zaraz niedługo po tym, e, co mówiłam Wam, że niestety się spiął. Tym razem już był bardzo blisko brzegu, natomiast tutaj przy brzegu są lilie wodne i wplątał mi się w tą lilię wodną. Gdy dopłynęłam i próbowałam go odhaczyć, niestety spiął się, ale widziałam go, ślicznej urody był. E, Eko-Tech Szachta ma dużą populację karpi w przedziale około dziesięciu kilogramów, ale o niezwykłej urodzie. E, te łuski są bajeczne, natomiast są tu głębokości nawet do dwunastu metrów, także większe osobniki na pewno też się czają i mam nadzieję, że może już nie podczas tej zasiadki, bo zaraz się zwijam, e, była to krótkie łowienie, nawet nie dwadzieścia cztery godziny, natomiast podczas następnej myślę, że wylądują na mojej macie. Jak mi się zaś coś stanie.
Dziesiąte branie, piąta ryba, karp Moniki. Jak widzicie, znowu whisky, więc wyprzedza ekstra squida. Już Wam go pokazujemy.
A oto kolejny karpiszon, tym razem whisky. Mój wcześniejszy przepiękny karp z śliczną łuską był na połączenie hash ananasa pływającego z hash extra squidem. Ten smakosz whisky, po prostu. <laughs> Piękny karp. Oj, stresowałam się, żeby mi gdzieś tam nie wszedł w lilię, bo już no w sumie cztery ryby straciłam. Także udało się i mogę się nim cieszyć. Jedna z najpiękniejszych chwil, kiedy możemy się pożegnać. Dopiero się witaliśmy, a już się żegnamy. Do zobaczenia.
Niespełna dwadzieścia cztery godziny łowienia za nami. Monika piątego, piątą rybę wyholowała. Tych brań było więcej, ale jak widzieliście, szachta no, jest wymagająca. Podwodny las, dużo zaczepów, więc ryby mają gdzie uciekać. Szybko trzeba reagować lub odpowiednio się przygotować. To zrobimy następnym razem. Będą floaty, będą strzałówki, będzie ponton, więc pokażemy Wam, jak łowić w ten sposób. Dzisiaj tego zabrakło, więc kilka ryb wygrało z nami, z czego też się cieszymy, bo nie zawsze oczywiście hol musi być zakończony powodzeniem. Było aktywnie.
Bardzo, bardzo aktywnie. E, miło spędzony czas, więc na pewno tu wrócimy po te większe okazy, ale i tak było cudownie.
Trzy wiadra kulek, wszystkie wiadra puste, więc smakowało karpiom, a my już lecimy i widzimy się po raz kolejny nad wodą z Wami.